To miejsce dla ciebie, które przynosi nam czas. Wciąż daje ci wolność i kochasz kolejny raz. Na swoim niebie, które tak chciałbym ci dać.
Cześć, tu zespół Pectus. Pozdrawiamy bardzo serdecznie widzów olkusztv. Dzisiaj w Bolesławiu zagramy koncert, wyjątkowy koncert. Będą stare przeboje, takie jak Jeden Moment, jak To, co chciałbym ci dać, Oceany, ale i będzie Barcelona, będzie słonecznie, będzie energetycznie. Bądźcie z nami, no i oczywiście zapraszamy na nasze pozostałe koncerty w okolicy. Trzymajcie kciuki, zapraszamy i zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej pectus.com.pl i Facebooka zespół Pectus. Do zobaczenia. Pozdrawiamy gorąco.
Trzymajcie kciuki, pozdrawiamy.
Po hiszpańsku! I to był sen, piękny sen w Barcelonie, w San Andrés. Coś mi mówi, życie zmień, tylko słońce, wino, śpiew. W sercu pusto, nie ma nic, to co było miało być. Tylko przyjaźń, która trwa w Barcelonie bliżej gwiazd. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. I w górę!
Witam Państwa bardzo serdecznie. To już drugi dzień bawimy się tutaj w Bolesławiu. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień. Jak już wcześniej wspominałem, ucztowaliśmy wczoraj Dzień Dziecka. Dzisiaj autentycznie on jest. I naszych milusińskich możemy tu dzisiaj przedstawić wszystkim bolesławianom i nie tylko. Drodzy Państwo, minęło 25 lat, czyli ćwierć wieku od tego momentu, kiedy możemy decydować o swojej małej ojczyźnie. Wszyscy mówią, że jest bardzo fajnie, że jest pięknie, że pogoda dopisała. Uważam, że pogodę tworzą ludzie. Niemniej jednak tam z zewnątrz również jest potrzebna, a aura nam sprzyja.
To był sen, piękny sen, w Barcelonie czy San Andrés. Trzy pany mają wspólny cel, komu kłamstwo, komu śmiech. Trzeba mocno wierzyć, że miłość najważniejsza jest. Bliżej słońca, bliżej gwiazd, tutaj wszystko może się stać. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Gitara flamenco, Maciej Szczepanik, dajcie mu energię, głos! Dajcie głos! W górę!
To był sen, piękny sen, w Barcelonie, w San André. Nowa miłość liczy się, może była, może nie. W kieszeniach tylko grosze trzy, których nie zabierze nikt. Przyjaźni są gałęzia gra, w Bolesławiu bliżej gwiazd. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość, swój własny los. Olé! W jednym z wielu miast za zakrętem niebo jakby stąd, póki jesteś, życia mała garść ciągle w nas. Wspominamy cud raz jeszcze, kilka prostych słów, nie więcej, życia mała garść ciągle w nas. Tylko jeden moment mam w pamięci, tylko jeden, który ciągle trwa. Taka mała życia garść, nie więcej, taką siłę, którą w sobie mam. Tylko jeden moment mam w pamięci, tylko jeden, który ciągle trwa. Taka mała życia garść, nie więcej, ciągle w nas. To miejsce dla ciebie, światło dla żywych wciąż w nas. Znam takie słowo, które tak chciałbym ci dać. Myśli głęboko w sercu, gdy budzi je wiatr.
Zamykam oczy, które tak chciałbym ci dać. To miejsce dla ciebie, które przynosi nam czas. Wciąż daje ci wolność i kochasz kolejny raz. Na swoim niebie, które tak chciałbym ci dać. Zabierz mnie proszę, tam gdzie nie kończy się świat.